Producenci czasami przygotowują dla nas gotowe zestawy, które mają zabrać z nas ciężar doboru sprzętu i dać nam zaoszczędzić pieniądze.
No właśnie, a my dawno dla Was takiego sprzętu nie recenzowaliśmy i mamy dla Was przygotowane trzy zestawy.
Na przykład taki, taki albo najtańszy.
No, utworzyła nam się tutaj bardzo duża wieża Babel. Mam nadzieję, że nie zamiesza nam w głowach i będziemy mogli się potem dogadać.
Czy warto i na który zestaw postawić? Zaczynamy.
No i po kamerze.
No to nie był dobry pomysł.
I po oświetleniu.
I po sprzęcie.
I po sprzęcie. Moi drodzy, nadszedł w końcu czas, w którym będziemy mogli się po bardzo długim czasie zobaczyć.
No nie mogliśmy się tego doczekać i choć PGA nie było tylko raz w zeszłym roku, to czujemy, jakby to była wieczność, bo minęło nas też dużo innych eventów, chociażby Intel Extreme Masters. I w końcu jest ta możliwość, żeby na żywo zbić z wami piątkę już za tydzień w Poznaniu, Poznań Game Arena.
Na które Was bardzo serdecznie zapraszamy. Wbijajcie koniecznie wszystkie szczegóły w opisie,
I my przygotowaliśmy z tej okazji dla Was specjalne stoisko.
na którym razem z Piciem zmierzymy się w prawdziwym oktagonie.
Dokładnie nie tylko ze mną, ale z Wami wszystkimi, bo przygotowaliśmy prawdziwą bombę, jaką jest pierwsze Game MMA! Oktagon. Wy będziecie mogli się zmierzyć w najpopularniejsze tytuły z innymi graczami i wygrywać nagrody. Wydaje mi się, że brzmi to naprawdę dobrze. Także widzimy się w Poznaniu już za tydzień.
Do zobaczenia.
Pierwszy zestaw od Fury, najtańszy, wpada na stół. Jest już z nami zestaw od Fury, konkretnie Thunderstreak 3.0, mój drogi, czyli to już jest Thunder, Thunder jak w tej piosence, Thunderstreak 3.0, co sugeruje, że jest to trzecia odsłona kultowego zestawu od Fury.
Nazwa przepotężna, przepotężna nazwa. Dobra, ale powiedz mi, ile kosztuje, bo powiedziałeś, że jest najtańszy i to mnie najbardziej interesuje.
Dokładnie najtańszy 99,90 za 4 rzeczy.
Cztery rzeczy, czyli tak, klawiaturka, słuchaweczki, myszka i podkładka.
Dokładnie 25 zł za jedno urządzenie. Tu nie trzeba być wielkim matematykiem, tyle wychodzi średnio.
Nie wiem, jak to obliczyłeś, ale nieważne. Zobaczmy, co jest w środku.
Instrukcja, klawiatura, podkładka, pusta paczka, kartonik z myszką i kartonik z słuchawkami.
Kartonik.
Układamy. Zestaw Fury już na naszym stole, trochę potestowaliśmy i może zacznijmy od tego, co w tym zestawie moim zdaniem jest nowością, bo już miałem styczność z zestawem od Fury. Klawiatura i słuchawki to mniej więcej nawiązują do tego, co było. Nowością jest chyba myszka i podkładka.
Tak, no są wzory różnych broni z różnych gier i naprawdę jest tych wzorów mnóstwo, jest pstrokato, choć są w jednej kolorze, w jednej barwie. Co do samej podkładki, wydaje się być na start, ale taki absolutny start, nawet bym powiedział start biurowy, idealna, ale jest wygięta, właśnie, to jest bardzo duży mankament, bo ja mam obawy, że tego wygięcia już nie naprostujemy niestety.
Trochę wygięta na początku, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba.
Ono jest przez środek, jest bardzo sztywne to wygięcie, więc o, będzie ciężko, a jeżeli nawet jakoś tam naprostujemy, to jakiś tam pagórek delikatny zostanie.
Tak, ja w ogóle powiem tak jeszcze, że to też powinniśmy na wstępie powiedzieć, że powinniśmy z dwóch stron ocenić ten zestaw. Z jeden licząc, że to jest zestaw za stówę i no oczekiwać od niego tak jak zestawu za stówę, a z drugiej tego, że producent opowiadając o tym zestawie trochę buduje taką wizję, że to się nadaje dla wszystkich, jak masz mega wysokie oczekiwania, to też.
Mhm. No z tych opisów niejedną bajkę można by napisać, tak sobie powiedzmy szczerze i faktycznie...
No. Więc z jednej strony musimy wprowadzić Was na ziemię i powiedzieć, nie, za stówę nie dostaniesz czegoś, co zniszczy system, ale powiedzieć też, czy za stówę można mieć coś, co się nadaje do czegokolwiek. Myszka. Muszę pochwalić pod kątem ergonomii, przynajmniej tego, jak leży w dłoni, bo naprawdę ciężko mi się tutaj aż tak bardzo czepiać, jedynie brakuje mi jakiegoś wypełniacza pod mały palec, ale pod względem takiego wypełnienia ogólnego dłoni i tutaj tej części jest spoko, ale minus jest taki, że jest zrobiona z takiego materiału i czuję, że mi ręka się ślizga po tym, że tak ucieka.
No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że ten materiał mi się bardzo podoba, jest matowy i tak dalej, więc to tworzywo sztuczne jest ok.
Jest przyjemne w dotyku.
Ja mam pewne obawy co do jego trwałości, no bo czujemy, że jednak jest tutaj mnóstwo takiego raczej taniego plastiku, choć...
Zobaczmy. Jak spasowanie. No nie trzeszczy jakoś. Powiem Ci, że za tą cenę... Bo...
No właśnie, no właśnie.
No, za dużo siły.
Lepiej bardzo jej jakoś nie wyginać, słuchajcie.
Ale wróciło, nic się nie stało, ale czułem, że ten plastik się wbił w środek.
Mhm.
Także no z tym traktowaniem musimy być bardzo wyrozumiali dla tej myszki.
Dokładnie. Mamy też wzorki.
Obchodzić się z nią delikatnie. Podświetlenie, no to chyba każdy się spodziewał, że to nie będzie tak, że każdy wzór będzie miał swoje. W jednym miejscu lampka to ma się rozchodzić i wiadomo, że o ile tu się rozchodzi w miarę, no to w tej części już podświetlenia zbytnio nie uraczymy, ale tu jeszcze na dupce pod spodem jest jeszcze jedna listwa, mogło się jej nie zauważyć, bo ona też tak mleczna listwa, która mimo wszystko no nie świeci zbytnio, nie widać.
Tak. No nie jest zbyt intensywnie niestety, więc raczej na podkładce koloru nie uświadczymy.
Myszka z optycznym sensorem, niestety nie wiemy jakim, więc No name, 4000 dpi. No takie niedzielne granie na spokojnie, bez większych oczekiwań e-sportowych, bardziej single playere.
Bardzo niedzielne. Bardzo niedzielne.
Klawiatura. No tutaj producent mówi niskoprofilowa, anti-ghosting i tak dalej. No dobrze, fajnie, że nie będą nam się te klawisze gdzieś tam blokowały nawzajem. No ale niskoprofilowa, no po prostu jest płaska, ale samo użytkowanie, no to jest taka membrana, klasyk, biuro.
Biurowa.
No wygina się ostro i jeżeli byśmy ją chcieli złamać, wydaje mi się, że problemów nie będzie.
No raczej nie.
Ale jak spojrzymy sobie pod spód, to mamy zaskoczenie, bo mamy kanaliki do odprowadzania wody. Więc jeżeli nam się ta klawiatura zaleje, to powinno nam się rozejść.
Powinno, ale ja bym tego osobiście nie testował, no bo wiecie, jak z tym może być, może nagle przestać działać.
Jest pewne odbicie w tej membranie takie zastosowane, ale no nie powiedziałbym, że należy do najprzyjemniejszych. Jest takie trochę wymuszone. Do tego podświetlenie, no ledwo widoczne, sektor zielony, pomarańczowy, czerwony, fioletowy i tak dalej. No nie widać go zbytnio dobrze, ale coś tam jest pod klawiszami ukryte.
No i słuchaweczki, które już testowaliśmy.
Słuchawony, słuchawony. Tak, testowaliśmy, zaraz Wam powiemy coś tym mikrofonem. Warto zaznaczyć, że wygoda, no nie ma, nie ma.
Nie ma.
Małe słuchawki na małą głowę, pianka, to jest chyba różnica względem poprzedników, bo ja pamiętam, że wcześniej była taka chyba ekoskóra, teraz niby pianka, ucho oczywiście nie wchodzi i powiem szczerze, że no masz poczucie, że mimo wszystko to ucho, ten plastik leży na uchu, nie czujesz tego.
Dokładnie. I one bardzo mocno ocierają. Zakładam, że po kilkugodzinnej sesji już czulibyśmy bardzo duży dyskomfort właśnie w postaci obtarć na naszych uszach. No ja nie polecałbym trzymać tego zbyt długo na swojej głowie, no ale oczywiście jeżeli jesteśmy okazjonalnymi graczami i chcemy jakiekolwiek słuchawki do komputera, no to faktycznie gdzieś tam w tłumie ujdzie.
Przyciszanie, podgłaszanie takim bardzo prostym pokrętłem, no i mikrofon od razu Smarty, daj głos!
Moi drodzy, ja już na mikrofonie od Fury i widzę już na starcie, że prawdopodobnie będą tutaj potężne przestery, chociaż jeszcze nie zdążyłem się wydrzeć, ale powiem coś na pewno szeptem.
No jak widzicie, mikrofon skrzeczy i przestery są odczuwalne, także
No pozostawia naprawdę wiele do życzenia, ale znowu pamiętamy z tyłu głowy, cały czas mamy tą cenę. Natomiast jeżeli chodzi o jakość grania tych słuchawek, bo to też już sobie przetestowaliśmy, to też już sobie sprawdziliśmy, no nie jest najlepiej.
tak.
Mamy taki efekt, jakbyśmy siedzieli gdzieś w szklance, jakbyśmy gdzieś byli za szybą.
Wiesz co? Kurde, no ja tutaj będę bronił tego, że ja byłem zaskoczony pozytywnie, bo ja naprawdę szykowałem się na pogrom moich uszu, na trzeszczenie, na też przestery, a nie dostałem tego.
Nie, ja się tutaj z tobą całkowicie zgadzam. Faktycznie jest lepiej niż nam się wydawało, że będzie.
Producent pozbył się takiego próby osiągnięcia jakiegoś basu, który moim zdaniem by tylko psuł. Ten bas jest zmniejszony do minimum, a same dźwięki są dobrze słyszalne, są jakieś tam tonacje, ten dźwięk nie jest taki turbo płaski.
Ja byłem pozytywnie zaskoczony i chyba to jest największe pozytywne zaskoczenie całego zestawu.
Tak.
Co do naszej oceny wstrzymamy się, aż zobaczymy inne zestawy, żeby móc się też do czego odnieść w podsumowaniu. Powiemy, jak widzimy ideę zakupowania takiego zestawu. Także kolejny próg cenowy, tym razem około 150 zł. Gotowy zestaw.
California Access.
California, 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 California Access Chevron to jest kolejna propozycja za około 150 zł. Opakowanie wygląda obiecująco, bym ci powiedział.
I bardzo solidnie. Mam nadzieję, że sprzęt, który znajduje się w środku, będzie równie solidny, więc otwierajmy, sprawdzajmy.
No tak. Klawiatura. Wow.
Klawiatura.
Słuchawony i myszka przy okazji tu się zapodziała. Instrukcja razem z podkładką. Zestaw California Access już na naszym stole. Słuchajcie, pierwsze co się rzuca w oczy. Podkładka. Symboliczna, to mało powiedziane. No popatrz, jaka mycha i
No taka kopertówka trochę bym powiedział, no.
No tak, no totalnie, wiesz co, no podkładkę możemy tutaj wyjąć poza nawias, bo tak ani nie jest zbyt odpowiednio duża. No nie taka podkładka do grania się nie nadaje. Możemy to powiedzieć głośno i otwarcie. Druga sprawa, że jest z takiego jakiegoś materiału, który też mnie dodatkowo nie przekonuje, jeszcze bardziej utwierdza w przekonaniu, że do tego zestawu podkładkę trzeba by było sobie dokupić. Średnio 40 zł na urządzenie, chociaż wiemy, że w produkcji to się trochę inaczej musiało układać.
Jasna sprawa.
No i myszka. No myszka jak na taki tani zestaw bardzo ekwilibrystyczna, bym powiedział. Zobaczcie, jaka tutaj ciekawa.
Zdecydowanie tak. Mamy jakieś próbę podejścia do ergonomii, żeby gdzieś tam te palce nam wygodnie spoczywały. Sama myszka jest dość sporych rozmiarów, z ciekawym podświetleniem, a na pewno z ciekawym pomysłem, ponieważ faktycznie jeżeli chodzi o jego jakość, no to troszeczkę brakuje gdzieś tam na końcówkach, choć samo podświetlenie i sam pomysł, tak jak wcześniej wspomniałem, robi naprawdę bardzo dobre wrażenie.
I powiem Ci, że to jest wygodna myszka. Mimo że takim czymś trochę ryzykujemy, że ktoś kładąc dłoń, no nie będzie to wyprofilowane pod niego. Moim zdaniem tu, jeżeli chodzi o ergonomię, jest bardzo fajnie i przyjemnie się tego używa. Największy problem mam ze ślizgaczami. Mam wrażenie, że trochę... Słyszycie to teraz?
Trochę hałasują, ale może to być zależne jednak od podłoża.
Trzeszczą przy użytkowaniu nawet na podkładce, a słychać to najbardziej przy stole.
Słuchaj, może ta myszka jest tak szybka, że potrzebuje hamulców.
Sensor optyczny 4800 dpi. Też jest to, można powiedzieć, no-name'owy, no raczej w takich zestawach tanich nie spodziewamy się tutaj jakichś wysokich, znanych i lubianych przez Was sensorów.
No właśnie, klawiatura jeszcze, nim słuchawki.
Tak jest.
Mam
Klawiatura już o nieco bardziej gamingowym kształcie niż w przypadku poprzedniczki, choć niestety podświetlenie no troszeczkę rozczarowuje.
analogiczne, bym powiedział, że tak jak w przypadku Fury, po prostu to wszystko jest tam gdzieś schowane i mało widoczne i tak samo sektorowo podświetlone. Jest ta klawiatura dość wysoko osadzona i to jest mój największy zarzut wobec niej. Nie mamy żadnej podkładki. To sięganie do dalszych klawiszy jest trochę utrudnione i wtedy musimy tak, ale wtedy do bliższych klawiszy mamy problem. Więc wydaje mi się, że nie jest to zoptymalizowane dokładnie.
No chodzi o to, żeby ćwiczyć dłonie, żeby był fitness jednak robiony i wiesz, tak rozumiesz, żeby był sport.
Tak, fitness, sporty, wiadomo.
Żeby był sport przed komputerem.
No i tak samo jak w przypadku poprzedniczki są kanaliki do odprowadzania cieczy. Są dodatkowe przyciski makro i działają, bo od razu mamy reakcję na laptopie. Co jest ważne, ta membrana, mniejszy taki odskok niż w przypadku Fury, no ale tak jak mówimy, jest to cały czas takie trochę biurowe granie i nie ma się co spodziewać, że te przyciski dadzą nam jakiś gamingowy feeling. Tyle co najwyżej, że zapewniają anti-ghosting i key-rollover, czyli po prostu nie będzie nam przy większej ilości klawiszy to zacinać i blokować podczas gry, a to się może zdarzyć, jak na przykład gramy w jakieś bijatyki, to już w ogóle, nie?
No i ostatni test przed przejściem do słuchawek, czyli sprawdźmy, czy coś tam delikatnie strzela, coś tam delikatnie słychać. Sama klawiatura się oczywiście wygina, ale to tworzywo jest znacznie bardziej elastyczne i wydaje mi się, że znacznie trudniej byłoby je złamać.
Przede wszystkim myszka jest super spasowana i o tym nie powiedzieliśmy i naprawdę tutaj nie ma mowy, żebym tak jak w poprzedniku coś tu wgiął, wiesz, wpadło do środka. Naprawdę dobrze spasowana myszka.
No jak na razie myszka ewidentnym faworytem tego zestawu, ale przejdźmy i sprawdźmy, czy faworytem staną się również słuchawki. Moi drodzy, test mikrofonu od California Access. Sprawdźmy, jak brzmi. I teraz postaram się troszeczkę bardziej krzyczeć. Troszeczkę coś spokojniejszym głosem powiem, no bo wiadomo, że tak trzeba sprawdzić. Jeszcze szepnę na koniec. Moi drodzy, jak sami słyszeliście, do tego mikrofonu najlepiej chyba mówić bardzo, bardzo, bardzo spokojnie, żeby nie powodować przesterów i bólu uszu u teammateów na Discordzie.
Tak, zdecydowanie dodatkowo delikatnie trzeszczy i jest takie uczucie właśnie, no jakbyś siedział w kiblu trochę, no.
Trochę za szklanką, trochę za szybą, więc nie jest to niestety klarowny dźwięk. Co do jakości grania tych słuchawek, no bo też już sobie to przetestowaliśmy, najlepiej niestety nie jest, chociaż dramatu nie ma.
Nie ma dramatu i faktycznie jest to słuchalne, jest głośno, jest bas się pojawił, ale jednak nie słuchałbym je na najwyższym, tylko delikatnie sobie zdjął i wtedy będzie naprawdę spoko.
Troszeczkę więcej basu niż w przypadku konkurencji.
Chciałem powiedzieć jeszcze o wygodzie tych słuchawek. Na pewno nie dociskają tak bardzo jak Fury i są wygodniejsze.
Ale ten pasek przy większej głowie, czuć go.
Ale
I to czuć go zdecydowanie i tu
czuć go zdecydowanie. Jest jeszcze jeden poważny mankament tych słuchawek, mianowicie one odstają w tym miejscu.
dokładnie o tym chciałem powiedzieć, że masz uczucie, że one uciekają, na samym dole uciekają i czujesz, że to ucho jest nie pełni pokryte. Dodatkowo taka ciekawostka, że Kalifornia dodała podświetlenie. No jest na jednym nauszniku, drugim. Wygląda to ok. Jest też podświetlenie mikrofonu, ale ono jest defaultowo na czerwono, co trochę może wprowadzać niektórych w błąd, bo to sugerowałoby, że mikrofon jest wyłączony. Słuchajcie, 40 zł za jeden sprzęt. Za ile będzie jeden sprzęt i cały zestaw od kolejnego producenta? Najdroższy? Sprawdźmy. Cobalt 330 to propozycja od Genesisa, najdroższa z dzisiejszych propozycji. Zaraz przejdziemy do kwoty, ale najpierw odpakujmy i zobaczmy, jak to zostało podane. Wlepy i instrukcja, klawiatura, są pianki ochronne. Karton, w którym znajdziemy podkładkę i myszkę i karton, gdzie są słuchawki, czyli ostatni element tego zestawu. Zobaczmy, jak to wygląda na stole. Jest już z nami zestaw od Genesis. No i pierwsze co, to nie ma podkładce jeszcze to, że każdy sprzęt ma oplot. Tylko jeden sprzęt u poprzedników miał, myszka u Kalifornii. Ale słuchaj, podkładka i pierwsze bardzo pozytywne zaskoczenie. Nie wielkościowe, bo moim zdaniem to jest taka dolna granica podkładki, gdzie raczej mniej już nie mogłoby być, ale sama jakość, to, że jest obszycie i nadruk, który jest bardzo przyjemny dla oka.
Właśnie, ta grafika naprawdę bardzo dobrze się tutaj sprawdza. Jest bardzo ta podkładeczka na duży plus.
Tak, minus jest taki trochę, że mogłaby się trzymać stołu lepiej, prawda?
No mogłaby się lepiej trzymać, ale konkurentki no niestety nie wypadały nawet w połowie tak dobrze jak Genesis, więc tutaj duży plus.
Tak, mamy punkcik.
Tak.
A właśnie, bo nie powiedzieliśmy, no cena. Około 250 zł, co sprawia, że za sprzęt dajemy około 64 zł, 65. Tak, za jeden sprzęt wychodzi. Myszka, mój drogi.
Bardzo klasyczny kształt.
Bardzo klasyczny kształt.
Ciekawe barwy natomiast, ponieważ faktycznie tutaj mamy różne odcienie szarości. Ten design do mnie przemawia. Dodatkowo podświetlenie samego logo, co uważam, że sprawdza się idealnie, no bo nie ma sensu kombinować.
Tak, ale
Wiadomo, że jest mało, ale nie ma sensu
słabo trochę podświetlane. Takie, powiem szczerze, no symbolicznie, bardzo symbolicznie.
no właśnie. No i wydaje mi się, że Genesis to przewidział, że faktycznie to podświetlenie nie będzie najlepsze, więc postawił tylko na jeden akcent tego RGB, żeby faktycznie świeciło się tylko logo, a nie żeby ona była wzorzasta.
Jeżeli chodzi o sam chwyt, to największy zarzut byłby taki, że znowu ten materiał jest taki śliski, że ja mam poczucie, że ta moja dłoń, nie wiem, może dzisiaj mam tłuste łapy, ale po prostu, że ona taka zjeżdża.
Bo jesz krem do rąk.
<laughs> Tak, a później to łapami wychodzi, każdy wie, że tak się używa kremu do rąk poprawnie.
Dokładnie tak. Słuchajcie, według mnie ergonomia myszki jest jak najbardziej na plus, jeżeli chodzi o dużą dłoń, mieści się tam naprawdę bardzo dobrze. Satysfakcjonujący dźwięk klikania, nie wiem, czy też to zauważyłeś?
No, jest faktycznie ciekawie, taki trochę jakby tam przełącznik był zorganizowany, ale patrząc też po technikalia, no to też nie mamy zbyt wielu informacji. Wiemy tylko, że do 6400 bodajże DPI, czyli jest więcej niż poprzednicy, czyli domniemamy, że to jest lepszy sensor optyczny.
Znaczy możemy zakładać, że jest nieco bardziej dokładny, ale znowu no nie zakładajmy, że jest lepszy, no.
Tak, ale nie szalejmy też.
Klawiatura, która ma wyglądem przypominać klawiaturę mechaniczną, zdecydowanie.
Wygląd, no w końcu podświetlenie, które można powiedzieć, że jest spoko. Że naprawdę popatrzycie i powiecie, no ona ma podświetlenie i takie delikatnie mleczne, ukryte.
Tak jest, jak najbardziej.
No oczywiście tutaj mówimy o skali ceny, że w tej skali to podświetlenie robi pozytywne wrażenie.
Też brzmi ona na delikatnie mechaniczną. Mam wrażenie, że takie było też założenie, żeby faktycznie te keycapy odbijające się wydawały z siebie taki dźwięk, żeby ona maksymalnie przypominała tą klawiaturę mechaniczną.
Zwłaszcza Enter.
To jest spacja.
Kurwa. <laughs> Spacja, no spacja jest wyjątkowo głośna.
Jak na maszynie do pisania trochę.
Dokładnie, ale powiem Ci szczerze, że w końcu jest taki feeling naprawdę, że to nie jest taka membrana wyjęta z biura.
Tak jest, mamy odbicie, wyraźne odbicie, więc...
Że ktoś się tam starał, żeby jednak ten gamingowe wrażenia zostały gdzieś przemycone i pod tym względem plus. Co do samego układu tutaj nie miałbym żadnych większych zastrzeżeń. Tam producent pisze o podkładce pod nadgarstki, no to ja nie wiem, gdzie te nadgarstki miałyby się zmieścić.
No nie dajcie się zwieść, chodzi o ten fragment.
Nie ma tutaj, a nie, są kanaliki do odprowadzania wody, nawet takie większe, więc kolejny raz na zalania powinna być w miarę odporna. Kabel w oplocie to już mówiliśmy. Co do spasowania, ojo.
Tu strzeliło na początek, ale to prawdopodobnie jest wada tego designu, no bo on jednak ma być taki clean, no ale clean dźwięk przy wyginaniu nie jest, więc lepiej jej nie wyginać.
O, powiem Ci, że się wygięło.
Moi drodzy, przed nami test mikrofonu od Genesisa. Widzę, że tutaj się dzieje na ekranie. Mam nadzieję, że przesterów potężnych nie będzie, ale wydrę się jeszcze, żeby sprawdzić to dokładnie. I powiem coś spokojniejszym głosem, przechodząc delikatnie do szeptu.
No zobacz. No dobrze, słyszeliśmy mikrofon na gorąco opowiadając o nim. No, nie ma tego trzeszczenia, które było u poprzedników. Nie ma takich mocnych przesterów, jak się zdarzało
Właśnie tak, ale nadal pozostawia on wiele do życzenia.
No przede wszystkim cały...
Jak mowa Piotrka.
<laughs> Odezwał ten, co się nie zaciął. Teraz będę polował na niego i montażysta nie ma wyjścia, musi dać, także pilnuj się.
Nie ma opcji.
Nawet za 100 odcinków będę pamiętał i przyłapię.
Nie ma, nie ma.
Największy problem cały czas pozostaje w tym, że ten mikrofon sprawia wrażenie, jakbyśmy mówili właśnie przez szmatę albo stali w pokoju obok. No jest ten taki odgłuchy odgłos, takie echo, bariera jakaś, która sprawia, że no ostatecznie nie słucha się tego jakoś epicko.
Głuchy odgłos. Mikrofon najlepszy ze wszystkich, jaki dzisiaj testowaliśmy, natomiast no, musimy mieć z tyłu głowy, że jest również najdroższy, bo cena tego zestawu no, znacząco, znacząco wyższa od innych. Co do jakości grania tych słuchawek, bo to też już zdążyliśmy przetestować.
Ja wiem, jak to powiedzieć.
Tak?
Słuchaj, to było tak, w siedzibie Genesis przyszedł taki producent, deweloper i mówi do gościa, który decyduje, co ma się pojawić i pyta go, ty jesteś tym gościem, pyta go, co mają robić te słuchawki? Pytasz mnie.
Co mają robić te słuchawki?
I w tym momencie prezes, cytując kapitana Bombę, no pier...
No i faktycznie tak jest, te słuchawki są ultra, ultra głośne, więc tutaj jeżeli macie problemy ze słuchem, no to prawdopodobnie zostaną one rozwiązane natychmiast, bo naprawdę usłyszycie w nich wszystko.
Zdecydowanie powiem wam, że dawno nie miałem na uszach tak głośnych słuchawek, ale nie jest tak źle z tym dźwiękiem, że przy tym napieprzaniu ten dźwięk jest naprawdę akceptowalny.
Tak, dźwięk
Powiem tak, 250 zł, jeżeli by mi ktoś dał takie słuchawki, to ja bym był w szoku i zaskoczony na maksa pozytywnie.
naprawdę duże zaskoczenie i to na plus. Komfort?
Komfort, powiem Ci, że też najwygodniejsze, no bo całe ucho wchodzi, jest ta pianka odczuwalna, ale nadal, no powiem Ci szczerze, że moim zdaniem przy dłuższych grach nadal to jest na małą głowę.
Tu nic nie uciska. Czy uciska?
Gdzieś tam...
Okej, chociaż no mamy tutaj do czynienia ze skórzanym, całkowicie skórzanym paskiem, jeszcze od środka, od spodu wypełnionym taką pianeczką. Ja tego uciskania, szczerze mówiąc, jakoś bardzo nie czuję, choć na pewno fryzura się zniszczy.
Dobra, słuchajcie, podsumowanie. Gdzie warto, gdzie nie warto, co jest fajne, co nie. I porównajmy ostatecznie te wszystkie zestawy. Powiem jeszcze tyle, że czuć to, że za każdym razem trochę pieniędzy dokładamy i to zdecydowanie nie jest tak, że ta różnica się zaciera w którymś momencie. Zestaw Fury, najmocniejszy element?
No chyba myszka, fajny design, to mi się w niej podoba.
Myszka, zgadzam się, najsłabszy element?
Słuchaweczki.
No tak, słuchawki muszą być wygodne, a te nawet czuję, że godzinka byłaby trochę męcząca. Najsłabszy element Kalifornii?
Najsłabszy, no chyba myślę, że każdy się zgodzi, że podkładka jest totalnie do wywalenia.
No podkładka raczej nie spełni na waszych oczekiwań, nawet tych najniższych. Najmocniejszy?
Powiedziałbym, że tutaj również myszka.
Myszka. Owszem, myszka jest naprawdę zaskakująco fajna i wydaje się też taka trwała, że nie jest takim, wiesz, jakimś czymś, co się rozpada już w dłoni. No i Genesis zestaw.
No i w Genesisie bardzo podoba mi się klawiatura, chociaż wydaje mi się, że tutaj myszka będzie robiła największą robotę. Ponownie widać, że producenci na te myszki stawiają. Jako najlepszy punkt, najsłabszy. Trudno mi szczerze mówiąc wybrać. Powiedziałbym może, że ta klawiatura, bo faktycznie skrzeczała bardzo mocno, kiedy ją gdzieś tam wyginaliśmy.
Ja jako najlepszy dałbym słuchawki, bo mnie naprawdę zaskoczyły, bo słuchawki to jest według mnie najsłabszy punkt takich zestawów.
Mhm.
No, a jeżeli chodzi o najsłabszy element, kurde, ja bym wbrew pozorom powiedział, że myszka.
No mi się design podoba, wydaje mi się, że jest to trwały.
Znaczy mi się też design podoba, tylko no kurde, no powiem szczerze, że solidny, za tą kwotę solidny ten zestaw Genesisa.
Mhm.
<laughs> Taki.
No właśnie, ale dla kogo taki zestaw tak naprawdę jest przeznaczony?
No ja wam powiem tak, ja mam jeden taki wniosek, który się według mnie dość mocno nasuwa, że producenci tworzą te zestawy głównie dla najmłodszych graczy, bo widać nawet to po wielkości słuchawek, że one są takie zrobione, że za każdym razem czułem, że są trochę dla mnie za małe, a tej opcji tutaj mamy trochę opcji jeszcze sobie ustawiania, ale nadal to jest mało, a tutaj w zasadzie jej brak.
Mhm.
Więc już widać, że to jest na mniejszą głowę, trochę sugestia chyba od producentów. Dwa, że taki gracz zazwyczaj ma mniej pieniędzy, wiesz, kieszonkowe coś uzbiera i szuka takich rozwiązań, no i on dopiero zaczyna przygodę z grami, także nie będzie miał tych bardzo wyśrubowanych wymagań, albo nawet nie zauważy tych niedociągnięć czasami.
Mhm. No właśnie, no i ewentualnie dla graczy, którzy szukają naprawdę bardzo, bardzo budżetowych rozwiązań.
Dla starszych graczy zdecydowanie sugeruję złożyć zestaw samemu, nawet jeśli chcecie bardzo zaoszczędzić, bo wtedy na przykład podkładkę kupicie tanią, nadal tanią, ale dużo lepszą, dobierzecie do tego jakieś inne słuchawki i uda Wam się zmieścić może w tych 250-300 zł, a będziecie bardziej zadowoleni. Chociaż powiem szczerze, że Genesis był dla mnie zaskoczeniem.
I dla mnie również, i to zaskoczeniem pozytywnym.
W tej cenie.
Mam nadzieję, że nas również zaskoczycie pozytywnie łapkami w górę i subskrypcjami, bo już...
Czy ty się trochę zaciąłeś? Tam, przy tych...
Absolutnie!
Tak...
Ja? Zaciął to się ewentualnie twój słuch.
Proszę powtórkę zrobić war.
Nas również zaskoczycie pozytywnie, zaskoczycie.
Napiszcie koniecznie, który zestaw byście wybrali. 1, 2, 3 i dlaczego. Trzymajcie się. Hej!
Cześć!